Siemano drodzy widzowie, dziś nagrywamy Ninja Tycoon z Kabkiem Games. Siema.
Hejo.
Dzisiaj na Discordzie gadamy, jak widzowie chcecie mnie zaprosić na Discord, e, czyli na Discordzie chcecie mnie zaprosić, to macie moją nazwę w opisie. X D. Właśnie tutaj mamy Kabka Games. Tyson. Ciekawe, czy jak on tutaj rozbudował. Bo widać, że ma mur.
Ja mam na maksa już. Ja już mam na maksa.
Ono maksa. A jaki ma strój?
Fioletowy.
Trochę słabszy ode mnie, ale też jest spoko. Potem fiol...
Ty masz brązowy chyba, nie?
Ja mam brązowy. <clears throat>
Patix ma już czarny.
No wiem. Siema.
Ejo.
I wbijaj.
Ja zbieram właśnie teraz, właśnie teraz na brązowy zbieram.
No. Jak widzowie to oglądacie, to wbijajcie do tego Kabka na kanał. Polecam. Call of Duty nagrywasz czy coś? Czy co?
Yy, P U B G Mobile.
Jeszcze raz.
P U B G Mobile.
O. Ja nagrywam też Call of Duty i takie strzelanki. Nagrałem jedną taką strzelanką. Nagrałem taką jedną strzelankę robotyczną. I jeszcze nagrałem trochę z Call of Duty.
Call of Duty nie grałem, ale mam zamiar nagrać ten yy, tego. Jak się ta gra nazywała, bo to na P S C jest gra yy, Driven Cluba.
Jeszcze raz.
Driven Cluba o samochodach wyścigach.
O. Ej, chodźmy na chwilę, chodź na chwilę. Mój friend totalnie niczego nie ogarnia. Kurde, ten typ chce się z nami bić. I tak my go pokonamy, prawda? Bo mamy dobre stroje, a te stroje... Dobra, giniesz typie, nie ma co z tobą się bawić. Tak się, tak się robi, jak ktoś wam przeszkadza. Uwaga, bomba dymna. Ty umarłeś?
Nie.
A, pomyślałem, że umarłeś. O, jest za portalem był.
Wiem.
A nie.
Ganiam go.
Siema, Eniu. Chciałbym przekląć, ale nie. Dobra, nieważne, zrobimy na chwilę cięcie. Siema, widzowie, zrobiłem małą przerwę.
Lagi w ogóle to są. Boom, headshot. My go szybciej załatwimy niż nas on, niż on nas.
O kur...
O, zabity. I pokazać ci sztuczkę? <laughs>
No. No, spadłem.
Ej, na samym...
Nie!
Umarłeś?
Nie, ale spadłem. Wspinam się.
Hej, ja podać ci rękę?
Wybitnym alpinistą.
Kurde.
No.
No jeszcze dwóch, jeszcze jeden tutaj przyszedł. Jeszcze tego typa mi brakowało. Idealnie. Pum.
Dobra, jeden jest.
No zostawcie nas, typy. My, wa my wam...
Wiesz, my jesteśmy u niego.
Co?
My u niego jesteśmy.
Jeszcze raz?
My u niego jesteśmy.
No wiem, ale lepiej się zacząć. Dobra, pokażę ci sztuczkę. Zobacz. Bierzesz shurikeny, wszystko klikasz to i się wybierz w powietrze.
No wiem.
Jak widzowie o tym nie wiedzieli. Kurde. Dobra, wybijamy z niego tej placówki, bo nie chcemy się z nim bawić. Jeśli widzowie chcecie odcinki z Kabkiem Games, to po tym odcinku musi być dziesięć łapek w górę. Bo nie dobiliście chyba kiedyś tyle. Po jakimś odcinkiem prosiłem was o sto łapek w górę, a dobiliście dwa. Ale to nieważne.
No i dobra. Leży.
No leży ten typ. Kurde, znowu tutaj jesteś, typie.
Dobra, już zostaw go, zostaw go.
Dobra. No kurde, jeszcze kolejny tutaj przyszedł.
Okej,
Dobra, ten już ginie, ten już ginie. No, zginął. No nie, nie zginął. No, zginął.
jak nie jest to?
Kurde, jeszcze tego drugiego mi tam brakowało.
Dobra. Ja biorę żółtego.
Ja biorę białego.
No, dobra.
Ja z tym typem nie wytrzymam. Dobra, ja stąd idę, bo nie ma co się już z nimi walczyć. Albo powalczymy. Albo powalczymy, bo widzowie będą mieć zabawę.
Chodź tutaj, typi. Hmm. Giniesz. Zginiesz w końcu? No gin! Typie, widzowie, widzowie, widzicie to, co się z tym dzieje? Cały czas nie chce zginąć, cały czas tutaj przychodzi z tego głupiego portalu. Dobra, stąd idę, bo nie ma co z nim walczyć. Elo. O matko! Co się z... Ameno. Dobra, kurde. O kurde, szczurek.
Już uciekł.
No, boi się nas. Nubek. Widzowie, zrobimy cięcie. Dobra, widzowie, jesteśmy. Była mała przeróbka. Coś musiałem zrobić. O, do kapka idziemy. Nauczę was prostej techniki, jak wyjść na samą górę. Wystarczy, że tylko tak zrobicie. I się wespiniecie. Widzowie, o to w tym chodzi, w tej technice. Albo, albo mi się to nie udało. Ale jest jeszcze jedna prosta technika, której możecie tam wejść. Wbijacie do Tycona, który ma tu wszystko zrobione. Co nie? Jest ciekawek?
Ja jest.
I wbiel- jak macie takie coś, ten mur, to bierzecie sobie tak, skakacie. I teraz idziecie sobie tu. Kurde. Widzo, jak widzicie, to widzowie tak się robi. Idziemy, idziemy, aż na choinkę. I tutaj mamy takie coś jak choinka. Nie wiem, od kiedy są choinki w Robloxie? Od kiedy samuraje żyją? <laughs> Dobra, i tutaj chodzicie. I tutaj se na ten listek.
Kiedy samuraje żyli wśród choinek.
Co?
Kiedy ninja i samuraje żyli wśród choinek.
No wiem. I potem se wchodzicie, bierzecie sobie takie coś. Tu. Jesteście tu na słupku. I musicie tam doskoczyć. Tym sprintem. Czymś. Jesteście na słupku i bum. Bum. Jestem tu. Idziecie teraz po linię. Ja zawsze spadam.
Jak będziecie już tutaj na górze, to jak widzicie, bierzecie... Prawie spadłam. Tutaj jesteście, to nie? Teraz bierzecie tak. Kurde. Musi wam się to udać. Trzeba wejść na górę. Kurde. Dobra, bierzecie teraz tak. Jesteście na górze, co nie? Jak chcecie wejść na ten słupek, albo już nie wejdziecie, bo już... Ale może wam się to uda, widzowie.
Na słupek się chyba nie da.
No. Ja kiedyś na słupek weszłem, weszłem. I to jeszcze na sam czubek. Jak wam się to uda, to będzie pozdro. O, napiszcie pod tym filmikiem hashtag kabek games. To wtedy wam przypnę serduszko. Jak to napiszecie. Nawet wam mogę teraz to napisać. To macie napisać. Widzicie? Kabek games. Zrobiliśmy to tak? Nie.
Wiem, że to jest pomarańczowa, to
Kolory czy się mylą?
po starości.
Po starości to tyle. Ile ty masz w końcu lat?
piętnaście.
Po starości.
Teraz.
No bo rośniesz.
Brań.
Ja sobie jestem poradzę, jak urośniesz.
No za trzy lata osiemnastka już jest.
Wiem, ja nie jest, ja nie jestem głupi. Wiem, że za trzy lata będzie osiemnaście lat. A ten goni. Jak szczura goni. Złap to! Pum, wbijam na niego chatę, jak widzicie. I tam. Bum, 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 bum. Napycham mu do paczki. O, bejkonika właśnie teraz bijemy. Jednego bejkona. Dobra, giniesz.
A, umieram.
No to dobra. Gdzie on? Gdzie ten pomarańczowy?
Tak.
Szkoda, że nie mam kruka Brawla.
Ja nie gram w Brawla.
Szkoda. A Patix?
Grałem kiedyś.
Co?
Grałem kiedyś.
A czy w ogóle Patix ma Brawla?
Ja on mówi, że nie lubi.
Dobra, nieważne. Bo tam, bo tam mam tego pułkownika Rus. Dobra, ten przeciw zginie.
Grałem kiedyś, miałem tam chyba ponad sześć tysięcy. Grałem też.
Ja miałem siedem tysięcy, cały czas mam. siedem koła. Puchar. Zaraz będzie osiem koła. Za kilka lat. Uderzyłem w was. To co? Bum, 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 bum. Co? U mnie są lagi na tym. Nieważne. Jak on tutaj wyjdzie, to ja go atakuję. Nie ma brania kasy. Dobra, ja strzelam jak baba z wesela, bo mi ja w ogóle nie strzeliłem w niego prawie. Dobra, idę się zabić. Koniec kariery bycia panem Lustro. A! <laughs> Co się dzieje? O. Dobra, giniemy. X D. Jak coś widzę, jak chcecie mnie zaprosić na Discordzie, to wyślijcie mi jak e, na czacie tym. Jak zmontuję film na czacie, to mi napiszcie, jaki jest wasz Discord i tag. Nazwa Discorda i tag. Bo niektórzy widzowie nie czają, co to jest tag. Dobra, elo widzowie, kończymy. Zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz Kabek Games. To przypnę wam serducho. Elo!